Funkcja suma jest najpopularniejszą funkcją w programie Excel. Pozwala ona na sumowanie wartości z wielu komórek jednocześnie, bez mozolnego wprowadzania tych wartości ręcznie albo podawania kolejno adresów komórek, w których te wartości się znajdują. Funkcji tej używamy głównie do dodawania wartości. Przyspiesza ona i ułatwia pracę. Przy pomocy tej funkcji można sumować pojedyncze komórki, jak również całe zakresy komórek. Zalety tej funkcji są ogromne. Najważniejsza to eliminowanie konieczności mozolnego wpisywania sumowanych wartości bądź ich adresów. Nie trzeba już pisać formuły w stylu równa się adres jednej komórki plus adres kolejnej plus adres kolejnej i tak dalej. Przy pomocy funkcji suma nie musimy tak robić. Funkcja suma ma w nawiasie argumenty. Argumentami tej funkcji mogą być pojedyncze komórki, zakresy komórek albo wpisywane wartości liczbowe, które wprowadzimy do formuły ręcznie. Funkcja suma może mieć wiele argumentów. Argument liczba 1 jest argumentem obowiązkowym i to jest pojedyncza komórka albo zakres komórek, z których ma być wyliczana suma. Argument liczba 2 i kolejne, czyli liczba 3, 4, 5 i tak dalej, to są argumenty opcjonalne i to są dodatkowe wartości liczbowe, które mogą zostać również zsumowane. Sprawdźmy, jak działa ta funkcja w praktyce. Aby klikać razem ze mną, otwórz plik o nazwie funkcja suma. W pierwszym arkuszu o nazwie suma 1 mamy w tabeli wpłaty poszczególnych osób. Aby zsumować te wpłaty, wystarczy ustawić się na końcu pod ostatnią wpłatą. Aby skorzystać z funkcji suma, wpisujemy znak równości, a następnie nazwę tej funkcji. Podczas wpisywania Excel podpowiada nazwę funkcji. Jeżeli podpowiadana funkcja jest tą, o którą nam chodzi, możemy ją zaakceptować, naciskając klawisz tabulacji. Excel wówczas dokończy nazwę tej funkcji i otworzy od niej nawias. W funkcji suma wystarczy teraz w nawiasie zaznaczyć zakres komórek, które mają zostać zsumowane. Kliknę na pierwszej z nich i przeciągnę w dół aż do ostatniej. W ten sposób zaznaczyłem obszar od D3 do D13. Zamknę nawias, jeżeli to ma być jedyny obszar, który będzie sumowany, i zatwierdzam klawiszem Enter. W ten sposób Excel policzy funkcja suma policzy sumę wszystkich wpłat. Jeśli chcielibyśmy mieć to obliczenie w innej komórce, na przykład tutaj w komórce H6, postępujemy analogicznie. Równa się suma, Otwieram nawias i zaznaczam komórki, które mają zostać zsumowane. Aż do ostatniej, bez oczywiście końcowej, bez ostatniej komórki, która jest podsumowaniem tych wszystkich. Zamykam nawias, zatwierdzam klawiszem Enter. Wyniki muszą być identyczne. W arkuszu suma 2 mam do policzenia sumy sprzedanych ilości dla poszczególnych osób i w roku 2012. Mogę tutaj również użyć funkcji suma albo mogę skorzystać z mechanizmu autosumowania. Mechanizm ten jest dostępny na karcie narzędzia główne po prawej stronie. Mechanizm ten robi nic innego, jak wstawia za nas funkcję suma. Musimy tylko potwierdzić, czy Excel poprawnie rozpoznał obszar, który ma zostać zsumowany. Spójrz. Ustawiam się na końcu pod kolumną zawierającą wartości dla Piotra i kliknę w przycisk autosumowanie. Excel wpisał, tak jak powiedziałem, nazwę funkcji suma i w nawiasie wykrywa, że obszar, który ma zostać sumowany, to od C3 do C16. Jeżeli ten obszar jest poprawny, jeżeli adres się zgadza, wystarczy to zatwierdzić klawiszem Enter. Jeżeli to samo wyliczyłbym wpisując ręcznie funkcję suma, wynik byłby oczywiście identyczny. Podobnie mogę policzyć sumę dla Marka. Ustawiam się w tej komórce, w której chciałbym mieć wynik. Klikam w przycisk autosumowanie i jeśli Excel rozpoznaje poprawny obszar, to zatwierdzam klawiszem Enter. Spójrz, co się dzieje, jeżeli zrobię to samo w trzeciej kolumnie. Klikam w przycisk autosumowanie. Tym razem Excel wykrył niepoprawny obszar. Bierze pod uwagę pierwszą komórkę z tytułem, w której jest wpisane 2012. Ponieważ to jest liczba, Excel myśli, że ta liczba też ma zostać zsumowana, nie wykrył, że to jest tytuł kolumny. W takim przypadku należy obszar, który Excel zaznaczył, poprawić. Wystarczy zaznaczyć odpowiedni obszar. Dopiero wówczas, kiedy obszar odpowiedni jest zaznaczony, naciskasz klawisz Enter, aby potwierdzić tę formułę. W tym przypadku Excel przy wyniku wyświetla w komórce zielony trójkącik. Po wybraniu tej komórki widoczny jest obrazek żółtego Żółty prostokąt z rombem w środku, z wykrzyknikiem. Po najechaniu na ten obrazek pojawia się etykietka informująca, że formuła wpisana w tej komórce odwołuje się do zakresu, do którego przylegają dodatkowe komórki. Tu tym sposobem Excel powiadamia nas, że być może pominęliśmy jakąś komórkę przy zaznaczaniu obszaru. My celowo pominęliśmy komórkę z tytułem, w której jest wpisane 2012, ponieważ ten tytuł nie może być sumowany razem z ilościami, byłoby to głupotą. Także tutaj ten błąd akurat w tym przypadku należy zignorować. Jeżeli chciałbym użyć autosumowania, to mogę również robić to na inne sposoby. Spójrz, policzmy sumę dla Piotra i Marka. Użyję znowu przycisku autosumowania. Tym razem Excel rozpoznaje mi taki obszar. Oczywiście rozpoznaje go błędnie. Jeżeli chciałbym zliczyć sumę dla Piotra i Marka, to muszę zaznaczyć odpowiednie komórki. W funkcji suma można zaznaczać obszary o dowolnych wymiarach. W ten sposób po zaznaczeniu naciskam klawisz Enter i mam wyliczoną sumę dla obu osób jednocześnie. Drugi sposób, który policzy tę samą wartość, to ponownie użycie funkcji suma i zaznaczenie wartości Piotra. Jeżeli zaznaczyłem komórki należące do Piotra, naciskam średnik i zaznaczę komórki należące do Marka. W ten sposób użyłem funkcji suma dwóch argumentów. Oddzieliłem je od siebie średnikami. Pierwszy argument to jest adres zakresu od C3 do C16, natomiast drugi argument to jest adres zakresu od D3 do D16. Pierwszy sposób, który pokazałem Ci przed chwilą, był prostszy, ponieważ te zakresy sąsiadują ze sobą, więc łatwiej zaznaczyć je jednocześnie za jednym zamachem. Ale ten zapis również policzy to samo. Spójrz, domknę nawias i zaakceptuję to klawiszem Enter. Wynik musi być identyczny. W arkuszu suma 3 znajduje się podobna tabelka, w której podobnie jak wcześniej należy wykonać jakieś sumowania. Zobacz, co będzie się działo teraz. Ustawiam się na końcu pod rokiem 2006 i skorzystam z przycisku autosumowania. Ponieważ ta kolumna zawiera pustą komórkę, to autosumowanie nie rozpoznaje poprawnie całego zakresu. Jak widzisz, autosumowanie rozpoznało tylko komórki od C10 do C16, nie biorąc pod uwagę tych, które znajdują się od C3 do C8. Oczywiście poprawię ten autowybór, zaznaczając odpowiedni zakres. Ten zakres będzie miał adres od C3 do C16. Po zaznaczeniu poprawnego obszaru zatwierdzam to klawiszem Enter. W tym przypadku również Excel wyświetla zielony trójkącik w lewym górnym rogu komórki. To jest znowu informacja dla mnie, że formuła pomija przylegające do zakresu komórki. Tutaj chodzi o komórkę z tytułem, w której podobnie jak wcześniej jest wpisana liczba, dlatego Excel myśli, że ja tę liczbę pominąłem przy zaznaczaniu i wyświetla mi taki komunikat informacyjny, czy to na pewno jest dobrze. Oczywiście ja to zrobiłem celowo, więc ten komunikat, który jest wyświetlany przy funkcji suma, mogę zignorować. Jeżeli chcę, to mogę tę formułę skopiować. Pamiętasz lekcję o kopiowaniu formuł? Ponieważ w komórce C17 znajduje się formuła używająca funkcji suma, która to funkcja sumuje zakres od C3 do C16, to jeśli skopiowałbym tę formułę w prawą stronę, wówczas adresy zmienią się z C3 na D3, a z C16 na D16, czyli Excel poprawnie zaktualizuje sobie zakres, który ma być sumowany i funkcja suma powinna sumować odpowiednie liczby. Sprawdźmy. Nacisnąłem klawisz Escape, aby wyjść z tej formuły. Najadę na uchwyt w prawym dolnym rogu komórki, w której znajduje się wyliczona funkcja suma dla roku 2006. Wciskam lewy przycisk myszki i trzymając ten przycisk wciśnięty, przeciągam w prawą stronę. W ten sposób policzyłem sumy dla kolejnych lat. Jeśli chciałbym wykonać jeszcze sumowanie, które policzy mi sumę wartości dla roku 2006 i 2008, to mogę również to zrobić używając funkcji suma. Wpisałem równa się suma, otworzyłem nawias i teraz zaznaczę odpowiednie obszary. Pierwszy to obszar z liczbami dla roku 2006. Jeśli teraz chciałbym zaznaczyć kolejny obszar, to muszę nacisnąć średnik i mogę teraz wskazać kolejny, który tym razem nie sąsiaduje z tym poprzednim. Jest on oddzielony rokiem 2007. Jeżeli obszary są poprawnie zaznaczone, zamykam nawias i akceptuję to klawiszem Enter. Przejdźmy jeszcze do ostatniego arkusza, do suma 4. Tutaj do policzenia jest suma obrotów z poszczególnych bankomatów i wpłatomatów. Tych bankomatów i wpłatomatów, jak widzisz, jest tutaj stosunkowo wiele. Mogę również skorzystać z funkcji suma albo z autosumowania i pokażę Ci jeszcze jeden trik, który potrafi znacznie przyspieszyć korzystanie z funkcji suma. Wpisuję, tak jak wcześniej, równa się suma, otwieram nawias. I teraz mogę oczywiście zaznaczyć wszystkie te obroty ręcznie, ale spójrz, trwa to kilkanaście sekund. Zanim dojadę do końca, naceluję odpowiednio na ostatnią komórkę. Teraz musiałbym zamknąć nawias i zatwierdzić to klawiszem Enter. Ja to zrobię. Ekran został przewinięty w dół o jeden wiersz, więc przewinę z powrotem w górę. I jak widzisz, suma została wyliczona. Ale musiałem ręcznie zaznaczyć wszystkie te obroty. Pokażę Ci, jak możesz wykonać to trochę szybciej. Pod spodem wpiszę identycznie, równa się suma i otwieram nawias. Początek jest taki sam jak przed chwilką, natomiast teraz spójrz, co zrobię. Klikam na pierwszą komórkę, która ma być sumowana i aby Excel zaznaczył wszystkie komórki od tej do ostatniej, skorzystam ze skrótu klawiaturowego Ctrl-Shift strzałka w dół. W ten sposób mówię Excelowi: zaznacz wszystkie komórki od tej, w której się znajduje, do ostatniej wypełnionej. Mogę przewinąć ekran w dół, aby zobaczyć, że, przepraszam, w górę, aby zobaczyć, że Excel poprawnie wpisał adres obszaru. Wystarczy, że domknę nawias i zatwierdzę to klawiszem Enter. W ten sposób, jak widzisz, zrobiłem to o niebo szybciej niż ręcznie zaznaczając dużą ilość komórek. Przypomnę, Ctrl Shift strzałka w dół.